Siemanczko, ziomale, z tej strony MagMasterPLAY, a dzisiaj, jak dobrze wiecie, trwają Igrzyska Olimpijskie. Tak, chyba większość z Was o tym wie. No i dlatego myślę, że... No i dlatego myślę, że zrobię krótki odcinek na temat właśnie tych igrzysk. Że na przykład... Mm, że na przykład podsumuję wam moje, czy moją oglądalność, w sensie, że to, co oglądałem z tych igrzysk, no bo już jest, znaczy nie jest, nie, nie jest jeszcze koniec, ale już powoli dobiegają końca. Minął półmetek właśnie i myślę, że no, zrobię taki krótki odcinek. Ale y, piłka nożna finał już znamy i hokej na trawie mężczyzn też znamy. Są tylko już dwa finały piłki nożnej, a piłki nożnej kobiet i piłki nożnej mężczyzn, tak. Piłka nożna mężczyzn to jest oczywiście Brazylia kontra Niemcy. Brazylia pokonała w półfinale Honduras sześć do zera, a wręcz rozgromiła ich. A Niemcy pokonując yy, Niemcy Nigerię dwa do zera. A w piłce nożnej kobiet to następująco. Piłkarze, piłkarki, kurde, żołnierz. A tak dokładniej to piłkarki też Brazylii przegrali ze Szwedkami w rzutach karnych cztery do trzech, a drugi półfinał to był Szwecja kontra... Kurde, nie, drugi półfinał to był Niemcy kontra Kanada. No i właśnie dlatego takie było. Niemcy kontra Kanada, Niemcy pokonali dwa zero Kanadę. No i to, co oglądałam, to oczywiście piłkę nożną mężczyzn, piłkę nożną kobiet, piłkę wodną, siatkówkę, piłkę ręczną, boks, um, siatkówkę plażową. Czekajcie, co ja tam jeszcze? O, pływanie i lekkoatletykę. No to tych dziewięć dyscyplin chyba. Dziewięć dyscyplin oglądałam, dlatego fajnie i... No i, no i, no i napiszę w komentarzach, co wy oglądaliście z tych Igrzysk Olimpijskich, w, w, oczywiście w Rio de Janeiro, w Brazylii. No i ja myślę, że to taki krótki odcinek wam się spodobał. Zostawcie lajka w górę, lajka czego? Lajka w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, co wy oglądaliście i jaki chcecie następny odcinek. Dlatego do następnego odcinka i siema! Pa!